Siema, siema i wracam z powrotem w dniu następnym, bądź też w tym samym, w zależności od tego, jak często i gęsto będą odcinki pokazywane. To jest miejsce, gdzie coś się będzie działo na pewno. Tylko co tu się będzie działo, to ja tego nie wiem. Ale to jest diabelne miejsce i tutaj nie bez przyczyny jest tyle ładunków porozmieszczanych, na przykład nad głowami i tak dalej. Ja ich nawet nie mam zamiaru tykać. To jest wszystko nie bez przyczyny, że są tu takie korytarzyki, można przejść, ganiać się i zejść. To jest przygotowane miejsce na pole bitwy. Jestem tego pewien. A kto będzie na tym polu bitwy? Podejrzewam, że ja będę na tym miejscu polu bitwy i podejrzewam, że, że ten odcinek może być bardzo krótki, bo pewnie będę już... No nie, dobra, zobaczmy. No właśnie.
Gotcha! Now it's time for a little fun. Computer, arm explosives. And detonate.
What the fuck? No to się zacznie chyba.
Warning. Contamination detected. Quarantine lockdown activated.
No to dobra. No to się zaczęło.
I'm reading a quarantine lockdown. Are you all right, Isaac?
No, not really. I'm locked in.
Well, there must be an override on one of the walls.
Okay. I look for it as soon as I'm not being stabbed in the face.
O, w dupę. Dobra, nie jest tak źle.
Warning. Contamination detected. Quarantine lockdown activated.
What the fuck? Co tam jeszcze? O kurna! O ty w dupę jeża. O kurwa! No to się kurwa tuknąłem. Co tu jeszcze łazi?
Warning. Contamination detected. Quarantine lockdown activated.
O ty w dupę!
What the fuck? Dużo was!
Warning. Contamination detected. Quarantine lockdown activated.
Kurna. Przecież ja wypierdzielę całą amunicję. Chyba im o to chodzi. O, nie mam już co przeładowywać. Ale numer. Jaka muzyczka. Bardzo dobra muzyka. Dobrana. Ja już nie mam ammo. Mogłem walić tymi.
Warning. Contamination detected. Quarantine lockdown activated.
Nie ma tu nic więcej. Ale się wyprztyka. Ja tej gry nie skończę. Ale się wyprztykałem. Coś jeszcze tutaj mnie tutaj zabawi? Wcale bym się nie zdziwił. O Jezu, nie schodź, tylko weź ten.
Warning. Contamination detected. Quarantine lockdown activated.
Jeszcze gdzieś te zwłoki się walają? Przecież ja nie mam ammo w ogóle. Zero ammo, kurwa, zero. Zero ammo, już przecież ja muszę kupić jakąś amunicję. Przecież ja tu zginę marnie jak mucha. Jak mucha zginę, i to nie w smole, tylko mucha normalnie. Mogłem użyć tych wszystkich różnych dziwnych rzeczy, nie? No ale gdzie? Panika. Dobra, zobaczmy, co to jest.
Warning.
To jest...
Contamination detected. Quarantine lockdown activated.
Aha, dobra. O kurna. Nie zdążę, ale jaja. Możesz ty w mordę.
Dobra.
Warning. Contamination detected. Override accepted. Quarantine lockdown activated.
Jeju.
Please report this event to your superior officer.
Ludzie. W co ja się wpakowałem w tej grze? W co? Kto, kto wymyślił tą część trzecią tak rozpieprzoną? Wywaliłem wszystką amunicję prawie. Nic, kurna, bierzemy. Weźmiemy stąd i będziemy z tym szli. Nie ma wyjścia. Ani wejścia. Teraz pieprzniemy, ale gdzie ja to spanikuję zaraz, to panika będzie. Teraz nic pewnie nie wylezie. Siedzą łachy, widzicie? Ciekawe, jak na to na nich zadziała. O, w dupę! No jeszcze się kurna przeładować musiał, no nie, no kurna melodia. To jest niemożliwe, to jest najle-, najniższy poziom gry. To jest po prostu nierealne. Walka wręcz, kurna. Dziadu, pieprzony. No! Przecież ja wywal... O, amo. Amo, dobra. To ku-, to nawet nie działa na nich ten... ten, to, to, nie, ja nie wiem, jak ja mam to przejście. Nie mam, mamo. Ja nie mam niczego już nie mam. trzynaście naboi plus to, co mam w tym. Jak ja mam ogarnąć tę grę? Fuck off.
Guess you got a knack for killing anything that moves. Fine. But that arsenal of yours ain't gonna help you now. You can't kill electricity.
Czego ja nie mogę zabić? Electricity? Weź ty mnie nie przerażaj, człowieku. Jakbym wyskoczył teraz ten kurde wielki byk. O. Patrzcie, wiecie ile ja przegapiłem <laughs> takich skrytek? Chyba nawet tam. O matko.
O, mówiłem? Kurna. Wystarczyło podejść i otworzyć. Ale że... To wiecie, ile ja tego przegapiłem? Multum. No nie będziemy przecież wracać. Zobaczymy, czy na dole nie ma. A jak? Ja myślę, co tych tej amunicji mało dają. A oni sobie zrobili taką sztuczkę, magiczkę. Chodź, chodź, tak. Będzie dobrze. Przejdziemy to jakoś razem. No bo jakieś czary mary trzeba robić. A nie, otwarte. Zapraszają nas do środka. Zapraszamy pana do środka. Chętnie z panem powspół-, powspółpracujemy. O! O kurde. To też się jakoś robiło.
Buckle. Edwards has rigged some kind of electrical trap. Looks like a homemade job with a short-range transmitter.
Short range, huh? Well, the control box must be nearby. If you can find it.
I can shoot it. Thanks.
Attaboy.
Ja już nie pamiętam, co się z tym, ale kurna, coś się podkładało. Kurna, nie pamiętam, jak to było. O, tak to było. Nikt, nikt nie ma ochoty mnie zjeść? To dobra. O, kolega z zespołu. Patrzcie, kurna, go nie przecięło nawet. No nie, no to jest jakaś paranoja. Przecież ich nawet nie pocięło. Jak ta elektryczność ma się do rzeczy? Pamiętam w tamtych odcinkach, to słuchajcie, ich przecinało. A teraz nie poprzecinało, to oni są... To oni są na elektryczność, przepraszam bardzo, to oni są na elektryczność tacy jacyś. No przecież my nie mamy ammo w ogóle, ja nie mogę. To oni są na elektryczność... A co to? O, a mamy skaner jeszcze.
Ojejku, my mamy robocika. Chodź tu, robociku, chodź, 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 chodź. Po co ja go tu wypuściłem? On ponoć zbiera jakieś różne dziwne rzeczy. Tylko że on tu nic nie pozbiera. Chodź tu. E, malutki. No właśnie, właź z powrotem do, do tej. Zabrał rękę. Ależ to taki robocik był. No właśnie. Open, open. No i oni to co? Oni na elektryczność, kurna, odporni. No teraz jeszcze wypierdzielę pół amunicji. Dobra, mamy to. Jeszcze na bank wylazł. Jestem pewien. Ha, no tam to nie rzucimy. Ale tam możemy pyknąć tego. Kurwa, my nie mamy amunicji. Meksyk, my jesteśmy bez amunicji. W takim obsranym świecie. Jak to zrobić teraz? Jak to przeżyć? Dawajcie mi amunicję, ludzie. Tu zginę jak mucha. No jak? Zero apteczek, zero, wszystkiego zero. Zero, ze-, zero do zera. Dobra, idziemy, słuchajcie. Izaak, ty się nie przejmuj. Tu na ciebie czeka winda. O, i znowu pewnie będzie jakaś jazda. Już to widzę. Za dużo skomplikowanych rzeczy. A amunicji zero. No i to... To nie będzie. Mi się skończy ammo, ja już to wiem. Tylko co zrobić, jak mi się skończy ammo? Co zro-, Słuchajcie, co zrobić bez amunicji, żeby ich wszystkich ubić? No trzeba to zrzucić na dół.
Na pewno się przyda. Na pewno się przyda, bo i tak tego nie zdążę użyć. Będę taki zabiegany. Najgorzej, że ła-, żadna łajza nie chce wyleść. Dopiero jak zjadę, to oni się wtedy powychodzą. Jak tam? No, trochę lepiej zamo, ale to nie jest sukces marzeń. To nie są... Nie, nie wychodzę. To ja zostaję. Zostaję, nie idę. Kawy dzisiaj nawet nie zrobiłem, wiecie? Ja zost-, ja nie wychodzę. Pierdolę, kurwa. Co mi tu źle? Dwa fajne kąty, swoje własne, winda. Co mi tu jeszcze więcej potrzeba? Jakiś kuman, a nie powinno być human? No oczywiście, że za winkiel idź. No jak żeby inaczej. Idź za winkiel. No to idę. Śnie, poszło gładko chyba. Ale się i tak osrałem. Dawaj ammo, kurna. Dawaj, kurna, co masz? Tu było was trzech. A jest dwóch. Ja się pytam, gdzie jest reszta waszego ciała. Nic. Nic, nic, nic. Jak za stoimy? No nie jest źle. Zbieramy coraz więcej amunicji. No co, idziemy. Strzałka mówi, żeby iść w tę stronę. Co to jest? Your fun real. No dobra, nie wiem, co to znaczy. Aż tak dobrze angielskiego nie znam. Coś, coś z wesołym. Coś z wesołością. Wesoło akurat to mi nie jest. No nie będę w to strzelał, no. W tą puszkę. Matko z ojcem, kto to wymyślił? Wiedziałem.
Kurna, chodź. Chodź, kurde. Chodźcie, kurna, tu. Zatłukę ci, kurde, ręcznie. O! Może i lepszy sposób. Może i lepszy sposób te walenie mu, jak już jest blisko, z piąchy, <laughs> niż kurna, niż strzelanie na ślepo. Przynajmniej oszczędzamy amunicję. O! Jest to jakiś sposób. Mamy, słuchajcie, mam rozwiązanie. Jak będą blisko, będę ich po prostu walił. Może całą grę się, a nie, całej byś nie przeszlibyśmy. Waląc ich po łbach, nie dałoby rady. Kurna, no. Chyba lepiej to wziąć i to trzymać. Jest winda. Bum! <laughs> Kurna, to już sobie wyobrażam. What the fuck?
Surprise, surprise. Bet you didn't know you could reverse gravity plating and hammer someone into the ceiling.
Co to?
I gotta admit, I didn't either until I tried. Go on. Step into the gravity flow.
A to kurna co?
I dare you.
Edwards rigged up some kind of gravity well.
Yeah, I see it. There was a spike in power usage from environmental control when it triggered.
A tu też coś wylezie.
That must be where he's drawing power.
Environmental isn't far from where you are, Isaac.
Dobra, chodźmy to zrzucimy.
Here, I'll send you the coordinates.
No co, dołem. No jak żeby inaczej, tu nie przejdziemy. Szkoda, że nie mogę tych skrzynek rozwalać zamkniętych. Mógłbym coś zyskać. No tutaj piekielnia impreza. Dobra, no schodzimy, no co, nie mamy wyboru. Nie mamy wyboru, bo odcinek nam się powoli kończy. Bierz to. Bierz i noś ze sobą. A, dobra, mamy kurczę tutaj jakieś te. Mam nadzieję, że nic nie wylezie. Ja już wam daruję to, słuchajcie. Eee, te moje błądzenie w tych skrzyneczkach. Tu nic więcej nie ma. Bo może coś mi się uda zrobić z tym. Eee, ale to już spróbujemy poza odcinkiem. Króciutki odcinek, dwadzieścia jeden minut. Przed nami brama, nad nami piekło. I co będzie, to wam opowiem w następnym odcinku. Hmm, czy się udało mi coś skonstruować w ogóle z tego, bo ja coś tam zbieram, ale to, co że zbieram, nic to mi nie daje kompletnie to zbieranie. Więc może uda mi się, słuchajcie, e, po prostu e, coś wykombinować, żeby coś z tą bronią zrobić po ludzku. Jak nie, no to trudno.